Siema, z tej strony konrixd P L, to jest mój pi... to i siema pokażę, jak, jak ściągnąć mody do Minecrafta. Klikamy, włączamy sobie przeglądarkę internetową. No dobra, ja tu mam tak, dobra. Zapiszemy Minecraft w życiu. No o, mi się wyskakuje, a wy musicie zapisać takie coś. Minecraft w życiu. Dobra, jak żeśmy to napisali, klikamy ten pierwszy link, albo pobierz, klikamy tu albo tu, gdzie chcecie. Okej. I teraz poczekamy pięć sekund, żeby nam się to pobrało. No, załadowało. Czekamy, poczekamy. Klikamy pobierz. Klikamy zapisz plik. Ja tego nie będę robił, bo ja sobie to ściągnąłem. Dobra, jak się nam ściągnie, jak macie, jak macie na, na wersję Firefox, Mozilla, to macie, pokaż, klikamy tu, tu i przestawiamy na, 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 na pulpit. A jak Google Chrome to tak samo, tu na pulpit i wszystko dobrze, dobra. I mamy Minecrafta z modami, klikamy to.
Masz. Nie rękami, bo jeszcze tłuste.
Dobra.
Z kolegami ze szkoły?
No, mamy Minecraft mody. Słuchajcie, wersję Minecrafta, jako set oczywiście. No. Najpierw na mod i klikamy uruchom grę. Czekamy.
Z kimś musi rozmawiać.
Sam nagrywam, rozumiesz? Nagrywam na YouTube'a to oglądam.
Ciekawe, czy masz pozwoli. Dobra kopytka, ugotowałam.
Wam się to będzie instalować to wszystko, ale mi nie, bo ja już to mam, gram i takie tam.
Ale gdzie komputer się niczego nie chrzani? Nie wolno ci gier żadnych nagrywać. Mówiła ci mama. To od ciebie ktoś bierze grę?
Nie chcę
Tak sobie załatwiona.
Niech się zaczekamy chwilkę, poczekamy, się to tam załaduje. No, czekamy. Fajnie sama na skin. Czekamy.
Mm. Wydawca się nam włącza, czekamy.
Jadę na działkę.
Nie.
Tak?
Mm.
Za, czwer- za dziesięć czwarta, muszę przyjechać w pół czwartej.
Nie. Czekamy się za... O, proszę bardzo, załadowało nam się. Wybieramy albo jedno, albo wielo. Ja tu mam kilka serwerów, jak widzicie, sobie ściągnąłem z interneta. Bardzo łatwo. Okej. No, lub klikamy tryb jednoosobowy. Bo mam włączonego Frapsa, no to przepraszam za te F P S-y. No to wszystko, zabawa, mój ten. To weźmiemy sobie stwórz nowy świat, tak. Dla pokazania. Tworzymy sobie nowy świat. Dobra, czekamy teraz znowu. Niech świat zgeneruje. Już? Dobra, jest. Przepraszam za lagi, ja mam fra Frapsa włączonego i nagrywam Camtasia Studio, no to sorry za lagi. Klikamy E. Włączy nam się menu na tego ludka, to wszystko. Klikamy później na O. O. Klikamy tu. Jak klikniemy na O, to nam się wszystko wyłączy. No. A to mamy tutaj mody, wszystko pięknie działa, no. Dobra. Kończę ten, kończymy ten odcinek. Like, z tej strony koniec P L, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i na razie.